Mało kto na polskim YouTubie tworzy oryginalny content, ale tutaj Sugar wymyślił swój autorski pomysł i na czym będzie polegał dzisiejszy odcinek?
Dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że będziemy mieli tutaj po każdej śmierci do wyboru trzech youtuberów z polskiego YouTube'a i będziemy musieli jednemu youtuberowi usunąć kanał, drugiego będziemy musieli zasubskrybować, a z trzecim będziemy musieli nagrać odcinek, tak?
Tak, czyli gramy w tak zwaną nową grę wymyśloną właśnie tutaj przez Sugara, czyli usuń, subuj, nagraj. I myślę, że to będzie naprawdę coś ciekawego. Oczywiście odpowiada na zestawienie tutaj trzech osób osoba, która przegra jeden pojedynek na boxfightach, a później no kolejny to zobaczymy, kto przegra. Dobra, nie wiem co gadam, lecimy, let's go!
W tym razie.
Po prostu przegrany pojedynku odpowiada na te zestawienia. Będzie musiał wybierać i to nie jest kolorowe, bo później youtuberzy się obrażą na taką osobę. Ale mnie to tam nie interesuje, kto mnie lubi. Ważne, że Smarty mnie lubi i Kebcio. Ale to ciebie nie będą lubić, bo ja cię tutaj rozwalę, rozwalę. I pierwsze tutaj zestawienie dla ciebie przygotowane to Friz, Stuu i Blowek, więc musisz tutaj wybrać, z kim chcesz nagrać, kogo chcesz zasubować, a komu chcesz usunąć kanał na zawsze, całą pracę.
Ajajaj.
Całe życie pracowali na te kanały, a ty będziesz musiał komuś usunąć, no mów kto.
Tak, no kurczę, no nie wiem, trzy tutaj takie chyba najpopularniejsze kanały, jeśli chodzi o YouTube'a. Może zacznę od tego, z kim bym chciał nagrać, to dałbym, że nagrać chciałbym ze Stuu, bo wydaje mi się, że robi taki kontencik mniej dla dzieci, taki, który ja też sobie chętnie oglądam. Friza na przykład bardzo mało zerkam, bo po prostu to jest taki content pod młodszych, wydaje mi się. No i tutaj, kurczę, Blowka mało oglądam, ale wydaje mi się...
Lifehacki, takie rzeczy różne.
Blowek kiedyś był bardziej popularny niż jest teraz, więc chyba bym usunął... <laughs> Chyba bym usunął Blowkowi za to, że teraz Friz fajny faktycznie pomysł zrobił, fajnie to zorganizował i że mega się stara chłopak, to go bym zasubskrybował Friza, a Blowkowi bym usunął mimo wszystko teraz.
Sorry, że wam przerywam oglądanie, ale mam dla was bardzo ważną informację, a mianowicie brakuje nam jednego suba do 100 tysięcy subskrypcji, więc ty zostaw suba, ty, tak właśnie ty jak możesz jeszcze nie mieć, no czerwony przycisk powinien być szary, tylko tam na dole, no zrób to, a ja już nie przedłużam, bang! No i spoczko, niech tak będzie, no i lecimy z kolejną rundą, jesteś gotowy?
To teraz.
Let's go!
O nie, leczonko.
O, ja się już nie odzywam, full tryhard mode! Ale jazda! A, dostał po nóżkach! Nie wierzę w to.
Jest!
Ale to było twoje, nie wiedziałem.
To była moja, no.
Dobra, no niestety, niestety. No i teraz będę musiał odpowiedzieć na zestawienie kolejne.
Dobra, no to lecimy w takim razie z drugim zestawieniem. Pierwsze dla ciebie i tutaj masz ciekawe zestawienie, bo są same osoby z drużyny bot, czyli masz w zestawieniu Smartiego, co ciekawe drugie to jest Rafaellox, czyli twój własny kanał.
I trzeci to Kebcio.
To ja myślę, że nie miałbym serca usunąć kanału zarówno Smartiemu, jak i Kepciowi, więc usunąłbym swój własny kanał.
Kogo?
Tak, jestem psychopatą, ale ja mam jeden kanał tutaj Zjednoczeni, a to jest mój drugi kanał, więc myślę, że w jakieś parę miesięcy odbudowałbym swój kanał, jakoś inaczej bym go nazwał, no i bym odbudował go.
To?
Co sądzisz, żeby psychopata ze mnie?
No psychopata. Odpowiedzi.
Dobra, ale powiem tak, Smarty i Kebcio mieliby naprawdę ciężko teraz zbudować od zera kanał na Fortnite. Mój kanał Rafaellox nie opiera się w ogóle na Fortnite i kiedykolwiek bym miał zakładać nowy kanał, myślę, że jakoś bym mógł go rozbudować. Dlatego nie zrobiłbym tego ani Smartiemu, ani Kepciowi, którzy zgarnęli naprawdę dużo widzów już na tych swoich kanałach. Dużo więcej niż ja na Rafaellox, więc tutaj usuwam kanał Rafaellox, subuję kanał Smarty, subuję kanał Smarty i z Kepciem bym nagrał, bo z Kepciem zawsze wychodzą fajne, ciekawe odcineczki. Powiedz.
Chyba się nikt z panów nie obrazi, nie? Ale ciężki wybór.
To...
Ale taki edycik, ledwo cię tam widziałem. Oj, oj!
Nie trafiłem też, ajajajajaj! To 27 hit!
Jest, jest!
Dawaj zestawienie, dawaj Sugar. Lecimy.
A, bo ja tobie daję zestawienie. Dobra, no to masz teraz drugie zestawienie dla ciebie, to jest Kamuś, czyli kamerzysta, nowy jego kanał, Maruś, czyli Lord Kruszwil, no i Rezi, już Maciasek.
No, ja czekam. Tak, tak. Tak. Usuwam kanał Reziego! Nigdy jakoś dużo go nie oglądałem, a zarówno Marka, jak i kamerzysty zawsze lubiałem, bo zawsze tworzyli innowacyjny content i autorskie pomysły, tak jak my teraz, więc to się szanuje na polskim YouTubie, że coś nowego.
A z którego z nich tutaj wielka bitwa, czyli Kruszwil kontra kamerzysta?
Nagrałbym z kamerzystą, on ma nową willę, nie wiem czy widziałeś, za tam kilka milionów albo kilkanaście milionów w takiej willi w każdym razie mieszka i jest przekozacka i tam bym nagrał z nim odcinek, a Marusia bym zasubskrybował.
Nie widziałem.
No, to jest odpowiedź.
To czyli kamerzysta.
I lecimy dalej.
Ściana jakaś. Nie miałem amunicji w ogóle.
Let's go! Mamy to, mamy to, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Dobra, nice. Jesteś gotowy?
Jestem.
Manojek, Paczol, Nexe.
Szlak. Manojek nagrywa Forta cały czas. Paczol i Nexe przeszli z Fortnite'a na Minecrafta totalnie, więc troszkę różne kanały.
Chyba nie, chyba jego dziewczyna, nie wiem.
Z tego względu bym właśnie nagrał odcinek z Manojkiem mimo wszystko. Tylko, tak, jeśli chodzi o skilla, to tak.
O, z bratem Smartiego. No i to się szanuje.
No to z nim bym nagrał odcinek, bo nie grał w Minecrafta głupiego. Już to wrzucił 2000.
<laughs> A jestem pewny, że teraz wszyscy w komentarzach będą pisać: przecież Manojek cały czas grał w Minecrafta, tylko teraz przecież wrócił do Fortnite'a 2 miesiące temu.
No nie wiem, nie. Ja nie widziałem, ale w każdym razie...
<laughs> Nie wiem, ja nie śledziłem też, więc też nie wiem, ale nagrałbyś z nim, tak?
No, w każdym razie Paczol i Nexe dalej nagrywają Minecrafta, to raczej bym nie chciał odcinka z Minecrafta nagrywać, a wydaje mi się, że usunąłbym kanał Paczolowi, bo jest mniejszy, sorki Paczol, Nie, nie, nie.
<laughs> Czemu Patrolowi? Czemu?
No bo Nexe robi dobrą robotę, naprawdę.
Ale byliśmy z nim na bootcampie, jedliśmy burgery w Pasibusie wspólnie, a ty chcesz mu usunąć kanał?
Ej, faktycznie. Ej, hamuwa trochę.
Trochę hamuwa.
Dobra, to zmieniam, Nexe, usuwam kanał.
Nie można zmieniać.
Zmieniam! Nie zastanowiłem się nad tym, bo kurde, faktycznie.
<laughs> Dobra, zmień.
Bo ja nad tym się tak nie zastanawiam, tylko po prostu układam kolejność, w które kanały jakby uważałem, że Nexe robi troszkę lepszą robotę i że dłużej prowadzi kanał, dlatego właśnie tak wybrałem, ale jeśli faktycznie brać by pod uwagę, że faktycznie komuś usuwam kanał, no to Paczola tutaj znam, a Nexe nawet nie pokazuje twarzy, także Nexe, usuwam ci kanał.
<laughs>
<laughs> Zmiana, a Paczol subik leci, sorki, ale i tak teraz mnie obaj nie będą lubić.
No, no, no. Nice.
<laughs>
<laughs> No więc w sumie przegrałeś sobie i tego i tego, więc fantastycznie, a my lecimy dalej. Lecimy z kolejną rundą, let's go. A, mamy to! Ja cię, jak krab na kucaka chodził.
27 trafiłem ci z metra.
No udało się go zastrzelić, let's go.
Dobra, to dawaj kolejne zestawienie w takim razie.
Jest one bardzo ciekawe, albowiem jest to Lech TV, Pago i Izak. No i to są osoby, które na pewno oglądałeś.
No i wszystkie oglądałem, nie teraz już nie oglądam, ale oglądałem w starych czasach, jak się grało w CSK, bo w sumie oni z tego...
I H1Z1, nie wiem.
Dokładnie, H1Z1.
No, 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 oj tak.
Ale tutaj wybór jest bardzo prosty. Jeśli chodzi o kanał na YouTubie, to usuwam Pago, bo Pago w sumie nigdy nie oglądałem i jakoś tak nie za bardzo mi siadały w ogóle te filmy od niego.
Okej. Rozumiem, rozumiem.
Leszka bardzo lubiłem streamki, ale Leszek streamuje na Twitchu, a na kanał na YouTubie nie przykłada się tak do prowadzenia, także jego subskrybuję po prostu, a z Izakiem bym chciał nagrać, no bo Izak to jednak każdy zna chyba Izaka, każdy by chciał z nim nagrać odcineczek, prosty w sumie wybór.
Dokładnie. Mhm. Tak, tak, tak. Czoł. Zagadać go i zniszczyć. Ej, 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 let's go!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Mamy go!
Nie, no dobra, nie wiem, nie wiedziałem co...
<laughs> Ja sobie chodziłem lewo, prawo, lewo, prawo i on nie wiedział już, gdzie jestem chyba. Łatwiutko.
Dobra, no. Dobra, let's go, let's go w takim razie, no dawaj te kolejne zestawienie, niech będzie, że nikt mnie nie będzie lubiał.
No tak właśnie będzie, bo kolejne zestawienie jest Evron, Jacob i Yoshi Mayoshi, czyli nasi widzowie ich uwielbiają i oglądają, więc nieważne co wybierzesz, już jesteś na straconej pozycji.
No, myślę, że tutaj też, jeśli chodzi o usunięcie kanału, to wybór mam dość prosty. No, Evron nie nagrywa typowych odcineczków, wrzuca coś ze streama zawsze, nie przykłada się tak do tego kanału, on bardziej poszedł w te streamowanie, także Evrona kanał bym usunął. Mimo że jest mega popularny na Twitchu, to nie ma jakoś subskrypcji mega dużo, bo tak naprawdę...
Jak mogłeś?
Nie no, taki prosty wybór. No i chyba lepiej Evrona niż Jacoba, co? Wszyscy kochają Jacoba. Yoshi Mayoshi robi świetną robotę, naprawdę.
Ale Evrona też.
Ostatnio widzę, że naprawdę się stara i naprawdę ciekawe, nowe pomysły na odcinki wrzuca, fajnie montuje. Także Yoshi, szacun, ale dałbym mimo wszystko suba, a Jacob ma wielki kanał.
Zgadzam się.
Jednak fajnie by było nagrać z Jacobem.
Okej, okej, myślę, że zrozumiałe wybory.
Myślę, że nasi widzowie by woleli odcinek z Jacobem niż z Yoshim, nie? O, to dla was właśnie wybór.
O, też tak.
Co? Dobra, ja nie wiem co ja dzisiaj...
<laughs> Lekko nie będzie, czyli program od Gimpera. 5 sposobów na i abstrahuję.
Polecę na szybko. 5 sposobów na usuwam, bo nigdy jakoś nie byłem fanem, nie przepadałem, te odcineczki tak, no nie są takie ciekawe. Lekko nie będzie subskrypcja, bardzo fajny kanał, chociaż kurczę, wystąpić w Lekko nie będzie też fajnie. Może nie, czy jak?
Oj, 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 ja bym tu się, Sugar, zastanowił. Kurde, wystąpić w Lekko nie będzie?
No ja też, bo... No to dobra, to w takim razie zmieniam tutaj i chciałbym Lekko nie będzie wystąpić, a Abstra zasubskrybować.
Oj, to myślę, że jest zrozumiały wybór. Dobra, lecimy, let's go.
Wystąpić. Co jest?
<laughs>
Dobra, to jest patola, czemu ja mam wszystko odpowiadać?
Dobra, Sugar, zostaniesz znienawidzonym youtuberem. Nigdy nie miałeś dobrej reputacji wśród youtuberów, natomiast teraz będzie jeszcze gorsza. A kolejne zestawienie to High TV, Szymek Royal i Young Miki.
Young Miki usuwam ze względu na to, że nie nagrywa, bo to po co mu w sumie kanał na YouTubie, skoro nie nagrywa na YouTube'a, nie?
Byliśmy z nim w Maku.
<laughs> No dobra, ale nie nagrywa, no zakończył karierę chyba, tak mi się wydaje, dlatego mu usuwam kanał.
No, ale to prawda.
No.
A miał dołączyć do Teamu Bot.
Tak, no ale niestety nie nagrywa, coś tam Minecrafta nagrywał, później przestał w ogóle, więc usuwam mu kanał, niech będzie.
No. Powiedzieliśmy, że jak będzie przez miesiąc regularnie nagrywał i będą fajne odcineczki, to że pomyślimy, żeby faktycznie dołączył do Teamu Bot, a on nagrał 2 odcinki i zrezygnował, więc tak to wyglądało w skrócie.
No i High TV już nagrywałem, także z High TV mógłbym nagrać jeszcze coś, ale dam mu po prostu suba, z którego w sumie mamy subika u High TV, a z Szymkiem jeszcze nie nagrywałem odcineczka, także z Szymkiem niech będzie, że chciałbym nagrać odcinek.
Mamy suba, to prawda.
Dobra, nie trafi, jakbyś mnie trafił, to byś mnie mógł zabić z tego kilofona.
<laughs> Ale wbiłem.
Tutaj masz w kolejnym zestawieniu kolejnych Fortnite'owych youtuberów, czyli Ernesta, Jaworskiego i Rafę.
No. Uuu, czyli osoby też bardzo znane na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o sekcję Fortnite. I tutaj usuwam Ernesta, bang! Usuwam twój kanał, ziomek. No po prostu nie oglądam takiego kontentu, że tutaj jakieś te, o może w następnym sezonie będzie to, albo auta, już za chwilę auta, będą auta. Gówno nie ma aut.
Nie ma.
<laughs> Gówno prawda, gówno prawda i dlatego usuwam twój kanał.
<laughs> No dokładnie.
Jaworski fajny content tworzy teraz, różne takie rzeczy kombinuje też, nie tylko z Fortnite'a, więc to jest mega spoko i Rafę mega lubię.
No widziałem właśnie, super, super to
I teraz pytanie, co by tutaj wybrać? Myślę, że dam serdecznego subika dla Rafy i z Jaworskim nagram coś ciekawego.
O, wjechał, ale wjechał!
Oj, oj.
Dobra, bo ja chcę też podpowiadać. Prosta sprawa, prosta sprawa.
No to w takim razie kolejne zestawienie i znowu tutaj trzech youtuberów Fortnite'owych, czyli Farell, Rogalik oraz Lisu.
Farell usuń, Rogalik usuń, Leso usuń.
<laughs> Ale z kimś musisz nagrać i komuś dać suba.
Muszę?
<laughs> Musisz.
Co?
No musisz.
Głupią tą grę wymyśliłeś.
No właśnie głupią. Czy można tak? Nie, nie można.
Nie można, dobra, no to w takim razie z Farellem bym nagrał, bo jedynego z nich kojarzę. Nie no, Leso coś tam widziałem, że z Young Mikim kiedyś zagrał, więc serdeczny subik dla ciebie, a Rogalik bang do odstrzału, usuwam kanał. Ale jestem w kropce.
Ajajaj, teraz ładnie, ładnie.
Nie no, teraz to się zacząłem podkładać ewidentnie, co widzowie?
Tutaj jest pierwsza osoba, to jest Holm, druga Beznikos, a trzecia DC Vanish. Chociaż w sumie z Vanishem to nie miałem dramy.
Paczol miał i zachował się jak debil w tej dramie, pamiętasz?
No to nie, to ja miałem tylko z jednym. No pamiętam, pamiętam.
Mimo wszystko nagrałbym z nim odcinek, z tego względu, że wszyscy z was wyczekują na wojny teamów i to jest jedyna rzecz, którą można fajnie z nim nagrać, więc myślę, że to byłoby dla was, widzowie, fajne. Team Bot versus Infinity, dlatego nagrałbym z Decyvaniszem. Zdziwiony?
No, trochę.
No, Holma bym usunął kanał, bo jak można tak zrobić, jak zrobił.
Serio? <laughs>
A jeżeli chodzi o Beznikosa, no to zostawiłbym serdecznego subika, subik byłby zostawiony.
Tak?
<laughs> Ale spamik poszedł ładny.
No, szlak, dobra.
Najpierw headshot.
Niczym L2, L2 na padzie.
No i co, Sugar? Jesteś gotowy?
Tak?
Zjednoczeni. PewDiePie, najpopularniejszy youtuber na świecie, który ma 100 milionów subów. I Gimper. 100 milionów osób go ogląda.
Nasz... Dobra, suba bym zostawił zjednoczonym, bo lecimy po 100 tysięcy, także każdy z was nie zostawi też tego subika.
O! Let's go.
A jeśli chodzi o... Zostaje mi PewDiePie i Gimper. No to niech będzie, że wspieram tutaj polskiego YouTube'a. Gimper, nagrywamy odcineczek już drugi, bo pierwszy w lekko nie będzie, a drugi nagrywamy <laughs> normalny.
<laughs> Dwa odcinki aż? No ale fajnie, fajnie, że nie chciałeś mu usunąć kanał. A myślę, że...
A PewDiePie niestety ludzie nie będą zadowoleni, ale w Polsce myślę, że nie jest taki popularny, że tak mega dużo go ludzi nie ogląda, że myślę nawet, że więcej ogląda Polaków Gimpera niż PewDiePie'a.
No, też bym...
Więc
No też tak myślę, mimo wszystko.
no, więc tak robię, niech będzie, że tutaj wspieram polską scenę. No i co?
Spoko, bardzo fajnie.
I na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach też, jak wam się podobało, na ile łapek zrobimy taką drugą część.
8000 łapek w górę i druga część będzie tworzona z jeszcze bardziej hardkorowymi wyborami.
No i to by było na tyle. Elo, żegnamy się z wami, pamiętajcie,
100 tysięcy subów już za niedługo. Pamiętajcie o subiku i o kodzie jakim?
Zjednoczeni, właśnie chciałem powiedzieć, kodzik zjednoczeni i to wszystko. Elo, trzymajcie się, do następnego, do następnego.
No, warto wesprzeć. Kod zjednoczeni, let's go, bang, siema.